Witam. Teraz taki na szybko tylko filmik z zastępczym telefonem, z praktycznie końcówką filmu 1.6 HDI, jak ustawić rozrząd, ponieważ padł mi mój główny telefon, niestety utopiłem go w oleju i nic z niego nie zostało. Mam teraz zastępczy telefon i praktycznie cały ten filmik, co do tego etapu mnie nas tu doprowadził, mi przepadł. Więc jesteśmy na takim etapie, że odkręciliśmy tutaj sobie osłonę rozrządu, mocowanie silnika. Silnik jest podparty tam od dołu. Teraz pokażę Wam, jak ustawić sobie ten rozrząd do wymiany paska. Tutaj od góry jakość jest bardzo kiepska, ponieważ ten telefon jest bardzo kiepski. Tutaj od góry wkładamy sobie ósemeczkę śrubkę. Wchodzi nam pasownie w otwór. No może nie tak pasownie, ale pomoże to już mniej więcej ustalić Wam punkt położenia tego górnego kółka. Zróbcie sobie znaczek elegancko. Pompa wtryskowa jest nieważne, jak ją ustawicie. Tam już widzę, ktoś sobie robił jakiś znak, ale ona w każdym położeniu jest dobrze ustawiona. Tutaj nie gra to żadnej roli. Teraz przejdźmy sobie na dół. W tym kole fonicznym tam od dołu jest otwór. Momencik, troszkę mi ciężko. O, jest otwór. Taki zwykły torksik, to jest chyba T30 LK, pasuje nam. Tu przechodzi przez otwór i tam nam wchodzi głębiej, co daje nam górny martwy punkt. Chyba górny martwy punkt. No ale tak to pasuje, nie trzeba tutaj żadnych blokad. Tu jedynie co można by na górę wziąć jakąś śrubkę bardziej pasowną. Ewentualnie poczekajcie, ja idę, przeskoczę sobie do moich blokad i zobaczę, czy nie mam czegoś, co by pasowało bardziej.
No i dobra, mam tutaj, dopasowałem blokadę, to jest chyba z jakiejś renówki, prawdopodobnie do blokowania dołu silnika. Pasuje nam to lepiej. Jeden. No, będzie. Dla pewności przed zrzuceniem paska ja sobie jeszcze zawsze robię znaki gdzieś tam, żeby to potwierdzić. Teraz biorę się za odkręcanie rolki prowadzącej rolki napinacza, pompy wody. Zrzucam pasek i zaraz to będę z powrotem montował. Także ustawiacie sobie to w ten sposób. Góra przez kółko tak, dół przez koło foniczne. No i to mamy 1.6 HDI. Ja tu mam jeszcze wyjęty alternator, ponieważ jest w regeneracji. No. Także tyle. No i dobra, tutaj mamy paseczek zarzucone. Nowa pompa wody, nowa rolka prowadząca, nowy napinacz, nowy pasek poskładany. Blokady sobie chodzą luźno w ten sposób. Znaczy blokady są prowizoryczne blokady, ale spełniają swój egzamin i myślę, nie ma sensu kupywać nic innego. Tutaj też sobie wszystko pasuje. Ja sobie teraz napinam pasek, robię dwa obroty wałem. Jeszcze wcześniej dokręcam wszystko. Momentów nie mam, aczkolwiek jak ktoś będzie potrzebował, to mam dostęp do autodaty. Ja wszystko kręcę na swoje własne wyczucie i nigdy się jeszcze nie przejechałem na tym, także tutaj jak ktoś będzie potrzebował, to zapraszam do komentarza. To jak najbardziej udostępnię momenty dokręceń tego wszystkiego. Ja sobie to dokręcam, robię dwa obroty wałem i pokażę Wam, jak mają pasować blokady po tych dwóch obrotach. No i dobra, ja już mam tutaj dwa obroty zrobione, więc sobie trzeba zobaczyć teraz, jak nasze blokady pasują. Nie wiem, czy to będzie widać. A może inaczej tą rękę zabiorę. A tą rękę gdzieś tu wsadzę. Pięknie nam pasuje. Teraz przechodzimy sobie na górę. To był chyba ten. Chyba ten. Czy nam pasuje? No, proszę bardzo.
Tak mają wchodzić blokady fajnie, luźniutko. I wtedy mamy pewność, że na 100% jest wszystko dobrze poskręcane. No i tutaj w dalszej kolejności osłony, koło pasowe na wał, alternator, którego jeszcze nie mam, będę miał go dopiero jutro, więc na tym się kończy dzisiejsza praca i tyle. Także, tak jak mówię, jakby ktoś potrzebował momentów do kręcenia do tego pojazdu, to zapraszam w komentarzach, bez problemu udostępnię. 1.6 HDI, jak ustawić rozrząd.